Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest wtorek, 17 dzień czerwca 2025 roku. Słońce wzeszło o 4:25, a zajdzie o 21:02. Imieniny obchodzą Izaura, Laura i Leszek. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień zbierania deszczówki. Motto na dziś: kropla drąży skałę. Stare przysłowie polskie. 547. wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, a reszta jak zwykle. Dzisiaj o pewnej zależności w naszym byciu na niebieskiej kulce. Na tej planecie, na której się poruszamy, żyjemy. Sprawa dotyczy deficytów, sprawa dotyczy niezrealizowanych marzeń, sprawa dotyczy wszystkiego tego, co w naszym życiu nie działa tak, jak winno działać, albo na co mamy wielką ochotę, ale z jakiegoś powodu tego nie robimy. Posłuchaj bardzo uważnie. Ja od zawsze, odkąd pamiętam, uwielbiam rozmawiać z ludźmi i jak miałem jakichś nauczycieli na swojej drodze, zawsze ich zadręczałem z setkami pytań. O metody, o patenty, o skille, o postrzeganie, o to, jak działa świat, o to, jak działają nasze uważności, o to, jak działają nasze umysły. To wszystko chciałem wiedzieć. Każdego dnia, jak ktoś się trafił, z kim mogłem porozmawiać na jakiś temat, zadawałem mu dziesiątki pytań. I kiedyś na swojej drodze, ale to wiesz doskonale, spotkałem Andrzeja Batko, jednego z najlepszych trenerów NLP ever w tym kraju. Ever. Batko był niesamowitym człowiekiem, który zmienił moje życie o naprawdę nie wiem ile stopni, bo tutaj matematyka nie jest ważna. I rozmawialiśmy kiedyś na temat realizacji marzeń, spełnień, planów i tego wszystkiego, co nas napędza jako ludzi. Jak my do czegoś dążymy, coś osiągamy, coś zdobywamy, coś kreujemy, poprawiamy swoje samopoczucie, wychodzimy z jakichś deficytowych dołów, to jest coś pięknego, co nam się może przydarzyć. I Batko powiedział mi kiedyś bardzo mądrą rzecz. Jeżeli jesteś w jakimś deficytowym dole i nie wychodzisz z niego z jakiegokolwiek powodu, czy dlatego, że cię zatrzymuje lęk, czy obawa, czy cokolwiek innego, zdaj sobie sprawę, że te pozostanie w tym deficycie, który pod żadnym pozorem nie działa na twoją korzyść, jest twoją zgodą, jest twoją akceptacją tego stanu. Nie wymagaj wtedy od zewnętrza, żeby coś się zmieniło, jeżeli twoja decyzja nie została podjęta, a ty nie ruszasz w proces zmiany. I mi to wtedy rozwaliło głowę. No bo jak się przyjrzysz temu bardzo naprawdę racjonalnym umysłem, zauważ, że wiele osób ma deficyt jakiś w swoim życiu. Toksyczne relacje, słabe prace, słabe sylwetki, małe zarobki i szereg innych rzeczy, które można nazwać deficytem.
I nawet ci ludzie zdają sobie sprawę z tego, że ten deficyt jest w ich życiu obecny i nic z tym nie robią, absolutnie. Znajdują sobie wytłumaczenia, lęk, obawa, nie uda się, nie chcę, nie mogę, nie wyjdzie, za mało pieniędzy, za dużo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. I to jest wszystko fajnie, no bo my jako ludzie jesteśmy skonstruowani w ten sposób, że w bardzo krótkim czasie jesteśmy w stanie znaleźć usprawiedliwienie albo jakieś alibi na to, żeby czegoś nie zrobić. Ale w momencie znalezienia alibi, w momencie nieruszenia w proces, w momencie zdawania sobie sprawy, że jesteś w jakimś deficycie i nic nie robienie z tymże, oznacza twoją zgodę i akceptację na to, żeby w tym stanie tkwić i żeby ów deficyt się pogłębiał. I dokładnie jest to samo w przypadku realizacji marzeń, planów, celów i tych wszystkich innych rzeczy, które nas budują, które nam pozwalają mieć w sobie tę iskrę jakiegoś naprawdę prądu, który nas napędza, który nas gdzieś tam niesie. My często mamy pod zamkniętymi powiekami w naszych umysłach jakieś wyobrażenie o czymś. Jedni o napisanej książce, drudzy o podróży, trzeci o nowym samochodzie, domu i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko zostaje jako jakaś wizja, kiedy zamkniemy oczy. Ale w wielu przypadkach wiele osób nosi tę wizję tylko i wyłącznie w głowie. Absolutnie nic nie robią. I to też jest ich zgoda na to, żeby to, co sobie kreują pod zamkniętymi powiekami, nigdy do nich nie przyszło. No bo wiesz co? Zaczyna się zmieniać dokładnie wszystko. W momencie, kiedy ty zauważasz deficyt albo rozpoczynasz podróż do swojego marzenia, w momencie, kiedy zaczynasz wykonywać jakieś ruchy, jakieś kroki, podejmujesz działanie ku temu, żeby z tego deficytu wyjść, albo żeby być chociaż o milimetr bliżej tego twojego celu, marzenia, planu, czegokolwiek. W każdym innym przypadku, jeśli zauważasz deficyt i jeżeli nic z nim nie robisz, to jest twoja zgoda na to, żeby w tymże deficycie tkwić. I to samo w przypadku twoich marzeń, celów, planów. Jeżeli masz je, jeżeli nic z tym nie robisz, żeby je zrealizować, jest twoją zgodą absolutną, żeby te marzenia, cele, plany nigdy w twoim życiu się nie zamanifestowały. Jak to się ładnie mówi w przestrzeni internetu. Wiele osób żyje w takim modelu, jak ja bym miał albo miała, jak ja bym mogła albo mógł, to co to by było, co ja bym zrobił, co ja bym zrobiła, co ja bym osiągnął, osiągnęła, gdzie ja bym była, z kim bym była, z kim bym był i tak dalej. I zawsze to jest taka mowa, tylko równie dobrze można by było otworzyć studnię i tam gadać. Jakby nie ma to żadnego znaczenia, nie zrobi to żadnego wrażenia na studni i nie zrobi niczego w twojej przestrzeni. To takie czcze gadanie. Wszystko, tak jak powiedziałem, zmienia się w momencie, kiedy zauważasz swój cel, plan, marzenie i ruszasz. Kiedy zauważasz swój deficyt i mówisz hola, hola, już nie będzie dojazdów, już nie będzie tego ugniatania. Zaczynam działać i powodować, żeby wyjść z tego deficytowego dołu. Wielokrotnie słyszałem od coachi, słyszałem od kursantów, nie ma zgody na taki deficyt, w którym jestem. Nie ma zgody na to, żebym był albo była dojeżdżana w życiu. Ja mówię, co z tym robisz?
No nic, no czekam na okazję. Aha, i pociąg z okazją nigdy nie przyjechał, ty cały czas tkwisz w tym deficytowym dole, nacierasz się tym strasznym bagienkiem, w którym jesteś. Oczywiście ono jest znajome, znane, ciasno, śmierdzi, ale jakoś tam jest, bo zawsze jest jakoś. I generalnie rozmawiam z ludźmi i oni mówią, wiesz co, ja od 5 lat medytuję i nic się nie zmienia, ja chcę wyjść z tego deficytu, chcę spłacić długi, chcę ruszyć do przodu, ale ja mówię, co z tym robisz? No zastanawiam się jak. No super, 5 lat zastanawiać się, jak wyjść z deficytowego dołu, to naprawdę grubo. Więc podjęłaś albo podjąłeś decyzję, żeby w tym dole tkwić przez kolejne 5 lat. I tak naprawdę wielu się na mnie obraziło kiedyś, jak powiedziałem jakieś zdanie, chyba na algorytmach sukcesu, czy na jakimś innym szkoleniu, nie pamiętam, że trzeba być ostatnim frajerem, żeby godzić się na deficyt, żeby dawać, palić czas swój cenny, swoje żyćko, marnować, mitrężyć w deficytowym dole, gdzie uciska, gdzie śmierdzi, gdzie słabo, gdzie boli, godzić się każdego dnia, żeby w tym dole tkwić. I wstało kilka osób i mówi, Łysy, co ty gadasz? Przecież myślisz, że my się godzimy, bo co, bo my chcemy? No ja mówię, oczywiście, że tak. I wywiązała się między nami dyskusja, bo chcemy, bo my często jako ludzie decydujemy o tym, że pozostajemy. No bo przecież proces jest nieznany. A co będzie gdy? I tutaj, wiesz, wyobraźnia działa na całego. Wewnętrzny krytyk nie chce, nie uda się, nie rób tego, tutaj jest fajnie, śmierdzi trochę ciasno, ale dajemy radę, jeszcze jakoś tam się, jakoś to będzie. Zawsze jest jakoś. I po 10 minutach dialogu z tymi kursantami oni zdali sobie sprawę, że faktycznie tak jest. No bo czekać na coś można w nieskończoność. Czekać, manifestować, puszczać kwantowe intencje, marzyć i tak dalej. Można, jak to mówił mój dziadek, do śmierci. Naprawdę. Wszystko zaczyna się zmieniać, kiedy zaczynasz wykonywać jakieś ruchy. I wstała jedna z pani i mówi, no a jak ja wykonuję ruchy i dostaję tutaj informację od wszechświata, że to się nie uda. Ja mówię, to jak się nie uda po raz pierwszy, to drugi kolana. Trzeba próbować i powtarzać ten eksperyment raz jeszcze i raz jeszcze, raz jeszcze. Nie oznacza to, jeśli dostaniesz jednego gonga od rzeczywistości, drugiego, trzeciego, piątego, że to, co robisz, nie ma sensu, szczególnie w przypadku tkwienia w deficytowym dole. Ja zawsze porównuję to do biegu w maratonie. Wyobraź sobie, że twoje żyćko to jest maraton. Biegnie cały peleton, biegnie naprawdę wielu. Mijają cię jedni, jedni zostają w tyle i tak dalej. I na pewnym etapie tego biegu do twojego buta wpada kamień. No i co robisz? Zatrzymujesz się na chwilę, wyjmujesz ten kamień z buta, żeby można było biec wygodnie, ale żeby można było skończyć ten proces? Czy pozwalasz na to, żeby ów kamień ranił twoją podeszwę, ranił twoją stopę i doprowadzał do tego, że za, nie wiem, kilometr, 2, 3, 5 nie będziesz w stanie biec? Absolutnie. Że będzie taka rana, będzie taki dyskomfort, że nie ukończysz tego biegu. I dokładnie tak jest w ludzkim życiu. Dyskomforty, wszelkiej maści deficytowe doły, wszystkie dojazdy, wszystkie mobbingi w pracy, toksyczne relacje, Te wszystkie inne rzeczy, które mówią ci, że to nie jest twój dobrostan, są takim kamieniem w twoim bucie. Kamieniem, na który ty się godzisz, bo z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu nie chcesz się zatrzymać, rozwiązać sznurówek i wyrzucić tego kamienia na zewnątrz. Więc powróćmy do słów Andrzeja Batki. Wszystko, czego nie zmieniasz, wszystko, kiedy nie ruszasz w proces, wszystko, kiedy nie podejmujesz decyzji o zmianie, jest twoją zgodą na byciu, trwaniu, doświadczaniu tego deficytu, w którym się teraz znajdujesz. Wiele osób, jak ja opowiadam o tym, mówi, kurczę, no faktycznie tak jest. Ale tutaj zauważ, nie trzeba być wybitnym filozofem, nie trzeba być mega ultra coachem, nie trzeba być profesorem wyższej uczelni, żeby to skumać. Jednak niewiele osób chce się z tym zgodzić. Wiesz dlaczego? Bo zgoda i akceptacja tego modelu oznacza, że pokazuje im ich doświadczenie, czyli ich zakumanie, że oto spalili ileś tam czasu, że dokładnie tak jest, że zgodzili się dobrowolnie w wielu przypadkach na to, żeby ów deficyt był obecny w ich życiu. W wielu ludzkich życiach zaczyna się zmieniać wszystko. Wiesz kiedy? Kiedy taki ktoś sobie coś uświadomi, rozejrzy się dookoła i powie, o demol, to teraz ja, to popatrz to, potrzymaj mi łysy piwo, robię. I w wielu przypadkach w moim życiu tak było, u wielu moich coachi. Ludzi, którzy siedzieli w deficycie, no bo im się wydawało. No bo wiesz, bo ja mam wyobrażenie, że a jak mi nie wyjdzie? A ja mówię zawsze, a jak ci wyjdzie? A jak się uda? Ale jak stracę więcej? Ale jak zarobisz więcej? Ale jak nie poznam tego wymarzonego, a jak go poznam, to on się okaże dzbanem? A jak będzie zupełnie odwrotnie? No i na coś takiego nie ma argumentu, no bo albo będziesz tkwił, tkwiła ze swoją decyzją zgody na deficyt, albo, ale to już dokładnie wiesz. I dokładnie ten sam patent jest z twoimi marzeniami, celami, planami. Ktoś mi kiedyś powiedział, ale łysy, tobie tak łatwo mówić, moje marzenia to są wielkie, wiesz, to one wymagają środków, inwestycji, one wymagają dopracowania planu. Ja mówię, to zacznij to robić. Robisz to? No nie, no bo ja dopracowuję plan. No to życzę sukcesów. Ile jeszcze będziesz dopracowywał, dopracowywała plan? Lepsze jest wrogiem dobrego. Czasem lepiej ruszyć w proces zmian bez zbytniego przygotowania, bez nadmiernego zastanawiania się nad efektem, niż nie ruszyć wcale. Wielu ci to powie. Ja jestem wielkim przeciwnikiem ułańskiej fantazji w życiu, czyli jakichś głupot, które się robi pod wpływem jakiegoś impulsu. Ale zauważ, że lepiej nieraz wziąć tą szabelkę i powiedzieć hurra, wychodzę z tego deficytu i nieraz spaść i poobijać się jeszcze bardziej, ale też mieć na uwadze, że niejednokrotnie właśnie takie ułańskie działania wyprowadzają nas z deficytu. To jest dokładnie ten sam case, jak Inżynierowie zastanawiają się, jak to zrobić i przychodzi ktoś, kto nie wie, jak to zrobić i to robi. To jest dokładnie ten sam patent. Zdaj sobie sprawę, że jeżeli nie ruszasz w proces, nie wychodzisz z deficytowego dołu, pomimo tego, że zdajesz sobie sprawę, że ten deficyt cię zabija albo uwiera w jakikolwiek sposób, to wyrażasz swoją zgodę na to, żeby ów deficyt w twoim życiu funkcjonował. Zmień to, bo szkoda życia na pierdoły, jak mawia mój kolega coach. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Znowu pan Impost się dzisiaj załamał. Pan Impost dzisiaj przyjechał i powiedział tak do mnie. Ja byłem przed magazynem, pakowałem jakieś przesyłki do swojego samochodu, bo musiałem zabrać. I podchodzi do mnie pan Impost i mówi, przepraszam, a te książki to są o czym? Bo ja tak tutaj przyjeżdżam od tylu tygodni i codziennie jest po 300, 500 paczek i że o czym? Ja mówię o życiu. I pan się na mnie patrzy, ale jak o życiu? Ja mówię o zmienianiu życia. O tym, że jak jest pan kurierem teraz, to pan może nie być kurierem, może pan robić coś, co pana jara. A on mówi, a skąd pan wie, że nie jara mnie bycie kurierem? A ja mówię, a jara pana? A pan mówi, nie. Jestem tu dlatego, że nie miałem innego wyjścia. I porozmawiałem z panem kurierem chyba kwadrans i coś mi się wydaje, <laughs> że jednak będzie nowy kurier niedługo. I nie zrozum mnie źle, bo to nie było nic takiego. To młody człowiek, który nie wierzy bardzo w siebie i dla którego praca w kurierce jest tylko dlatego, że ktoś mu tę pracę załatwił. Ale porozmawialiśmy przez chwilę i okazało się, że kurierem jest naprawdę zdolny informatyk, który ogarnia pewne rzeczy, no ale który miał takie, a nie inne przekonania. I wiesz, co zrobiłem? Poszedłem, wziąłem jedną księgę dobrostanów i mu dałem. No podejrzewam, że już nie będziemy mieli tego kuriera, będzie jakiś inny, ale to tyle. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam, książki wychodzą cały czas, także Ada odpowiada, jest twarda jak Roman Bratny. Ja zresztą też staram się odpowiadać na ileś tam maili. Dostaliśmy raport od Jakuba, który nam pokazał zatrważającą liczbę błędów w mailach. Gmail, i w ogóle nawet mi się szkoda języka strzępić. Naprawdę, są niesamowite rzeczy, ale to już jakoś weryfikujemy i sprawdzamy. Wróciło do nas kilka paczek z zagranicy, ale ta sprawa się wyjaśniła, nadajemy je ponownie, także spoko. Do końca tego tygodnia powinny książki do wszystkich dojść, przynajmniej w Polsce, a za granicą, no nie wiem, nie biorę odpowiedzialności za tych, którzy gdzieś daleko. Przyjeżdżają do mnie we środę chyba książki, notesy do wakacji zmian i również myślę, że w przeciągu dnia, półtora wyruszają do wszystkich innych. Zagranica wychodzi priorytetami, Polska wychodzi paczkomatami, będzie szybko. Także tyle. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. A, jeszcze jedno, nasłuchujcie w tym tygodniu, bo będzie coś nowego na kanale Mediteusz z profesorem Zbigniewem Królickim, ale to wytężcie uszu i wejdźcie na Facebooka i popatrzcie. Za chwilę będzie informacja, znaczy jakieś 24 godziny. Wszystkiego dobrego, dobrego wtorku, mówił Łysy z kanału Mediteusz. Pa! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.